Aha. No to co? Full czarna drużyna? Hello team, let's pick only black. Oh, that's good, that's good.
Ale ja nie umiem c***em grać.
I'm sorry, Twitch administration, he's a special person, if you know what I mean. He's a you know. Jaki timing, ty! Aż została bułę, ja pierdolę. Używali tego, czy nie? Co się... Ty, co się stało? <laughs> Nie no, nie mogę. Nie no, nie mogę. I speed boost, speed boost, speed boost! Jazda, jazda! O, nie żyjesz. Dlaczego ty nie żyjesz?
Dobra.
Spokojnie, spokojnie. No Reaper, pomóż mi w końcu z kimś, no! <laughs>
Kurde, to życie tanka.
Na życie, tak! Ty no, Roadhog, zostaw mnie.
Mercy za free, mercy za free.
Masz. Dobra, łatwo.
Zeron.
Żyję!
I swear, jak będę stary, to specjalnie kupię srona i będę latać nad domami sąsiadów o 2 w nocy, żeby ich wpiać, nie faktycznie stalkować, tylko udawać, że to robi, żeby wkurwić sąsiada.
Jezus Maria. Ej, ale kurwa, bo to jest nielegalne, nie? Ale skąd policja ma wiedzieć, że to jest twój dron? No przyjedzie policja, że hałasujesz. I oni takie... No kurwa lata, no to co? No chłopa nikogo w okolicy, wiesz, na dole sterującego nie ma. Pozwolenie, żeby to zestrzelić, zajmie 2 dni, <laughs> żeby to zdobyć. Kurwa Stasiek, co robimy? BMX. Fajny spray. Czy to właśnie moja postać zrobiła jakiś kurwa timing życia?
Po prostu zdjęcie jego telefonu, jak miał udostępniony hotspot z znaczkiem i Polka iPhone'em.
Ej. Przepraszam, że ci przerwę. Przepraszam, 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 ale kurwo jebana, zamknij się. Nie, nie do ciebie, <laughs> do bandyty. Ty! Ja muszę się wysrać, szybko! Wychodź z kibla. Wychodź! I po dziecku! <laughs> Zagraj w Divorce Simulator? Nie muszę, moi rodzice się... Nie no. <laughs> Moi rodzice już grają w tę gierkę. O, daj łyka. Daj grzyra, daj gula, daj łynia. Smaczne.
Naciśnij czerwony.
Niebieski. Dwa razy niebieski, dobra, czyli dwa razy czerwony. Czekaj, trzy razy... A! Pff! Koniec!
Ty! Na przykład takiego wielbłąda, nie?
To u 7 Up jak coś.
Upić, co?
To u 7 Up.
Nie, myślałem, że to piwo.
No, też.
Powiedzmy, że upijasz wielbłąda, tak? I on sobie po prostu dozuje, wiesz, on pije, a tak naprawdę do pleców leci. I on kiedy chce mu się pić, to po prostu sobie dozuje i ciągle chodzi najebany przez tydzień. To się zgadza, Michelle Boniskowagę. Urodzono, no dobra, no chyba się wszystko zgadza, no. O, ale będzie pierwsze upomnienie. Ale poleci pierwsze upomnienie. No kurwa, no co? Nazwisko się nie zgadzało? Michelle Boniskowagę.
Włącz kamerkę na pełen ekran, bo chcę coś zacząć.
Co tam, co ty chcesz?
O kurwa, faktycznie masz niezły zakola.
A że trzy, no? Ja mam trzy zakola. A ty nie masz kurwa włosów, więc zamknij mordę.
Czy widzisz tu chociaż...
No tak, no jest tam dokładnie, dokładnie tam, gdzie pokazujesz, zaczyna ci się trzecie. Dokładnie! <laughs> Też ma. Idealnie tam, gdzie pokazałeś, zaczyna ci się trzecie.
Moja jedyna wiadomość dla czatu to...
Obristan Mergerose. No dobra. Nie wkurwiaj mnie, że 10 kredytów zapłacę. No za co? Ty masz 1,80 m chyba w czapce. Dobra, wchodź. Porażka dzisiaj jest. Nie rozumiem, bo fizyka? Tak, ale jaka fizyka? O to mi Co się dzieje? No masz to! Co to za szajs? <laughs> Powinien się ewakuować z powodu tego maleństwa? Oczywiście, że nie, po prostu ją rozbrójcie, otwórzcie. Nie no, po prostu ją kurwa otwórz, tak? Dobra, jebany debil, a nie terrorysta, nie potrafi nawet podłączać wyświetlacza. To najgorsza bomba, jaką w życiu widziałem, co za ćwiągiem robił. Po prostu przytnijcie kabel po kolei. Dobra, 1, 2, 3, 4. Dobra, zrobione. No to z powrotem do roboty. Gówno prawda, muszę dzisiaj trochę zarobić, dajcie mi <laughs> Daj mi tę kurwa bombę, opierdolę na złomie. To tylko bomba, <laughs> co za gówno. Nawet nie jestem pewien, czy to jest w ogóle coś warte. To jest paluch w robocie, nie? Dostajesz kurwa bomba, paluch. Co to za gówno? Weź to wyrzuć i nie pierdol, idziemy dalej na budowę. <laughs> On się rozładowuje, zawsze go wzywasz. No spoko, ale on miał dwie... O kurwa!
Jesteś w Seulu, to w jakim kraju się znajdujesz?
W Seunie.
Nigerii?
Pa, pan pizza! <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, możemy się pożegnać z SAP 4.
Nie mogę już tego wykręcić, a nie da się wyjąć.
Daj mi to. Jak już tyle wyciągnęłaś.
No, nie byłam w stanie.
Nie? Kurwa, się ślizga jebane.
No mówię, nie byłam w stanie.
Dawaj nóż.
Także się ze mnie nie śmiej, bo ja po prostu próbowałam sobie poradzić w ciężkiej sytuacji. Ej, bo to jeszcze będzie zamykane. No jest fajno!
Dobre!
Tempa cipa. To trzeba tutaj jakoś otworzyć. O Jezu! <laughs> Kupa, plastry, koniec odcinka.
Tak.
Dobra. To teraz kupa.
To idź kupa.
<laughs> Co to jest?
You know you can't snap your fingers while they are in your mouth. Bet.
Wow!
S kurwa?
Kurwa!
Dobra, chuj.
<laughs>
Pierdolę, to serio tak działa!
A o co chodzi?
Ty, ale to tak... Nie, ale to aż tak musi boleć? Nie. O kurwa, ale śmieszne uczucie! Ło! Nie ma chuja, że to wygramy. A z kim my gramy? Z Francją? Tak, z Francją. Co Francja silna jest? Że nie wygramy? Z bagietami jebanymi gramy, łatwo będzie. A, widzę, że są dwa obozy. We Francji 75% murzynów to GG. O kurwa, to mamy przejebane. Przecież oni mają lepsze geny do biegania na polach. Przecież oni mają staminę wyższą na start. W sensie polach, że boiskach, że polach trawy! Że boiska, to nie było rasistowskie. Halo. Ja bym generalnie giereczkę resetował, bo mam mały problem z Discordem twoim, że twoją perspektywą, wiesz?
Co?
<laughs> My jej lejemy pół szklany, później Schweppes i nic kurwa nie czuć, a tak wchodzi.
Stary, jesteśmy w połowie butelki.
To jest 0,7.
No, jesteśmy właśnie w połowie butelki.
Ale połowa butelki to jest drugi drink dopiero.
Tak, mamy tylko po 4 driny.
Aha.
Żabka czy menel polowy?
A propos <laughs> lania jej <laughs> pół drina na szklankę.
To co? Żabka czy menel polowy?
W żabie jest promo na wódkę.
Co?
<laughs> Jezus Maria. Co za alkoholik. Co? Musisz powtórzyć. Nie no, dobra, sorry, już nie będę, przepraszam.
Kurwa jeba.
Ty, dobra, nie, ten śnieg to jest wizualnie tylko taka oprawa. Mogę szachami ruszać chyba, pionkami.
Co?
Nie! Nie, to nie było wizualnie, zamarzam, zamarzam w chuj! Dobra, to nara. Za 15 minut.
Ok, kto
<laughs> Co jest?
Czy to jest to w tej gorzkiej czekoladzie?
Chyba tak. XXL czarny!
Chłop okradł babcię.
Ej, co jest kurwa? Nie dał rady przeczytać. Nie wiedział, co to za cyferka. Nie, nie mów tego, nie mów tego. Nie powiedział! To 15 pszczół! Ej, dobra, ty, Piguła, popatrz na niego. On tutaj po prostu przyszedł, <laughs> wracaj do pracy!
I poszedł.
W ogóle ostatnio widziałam wielki kalendarz adwentowy.
Oho.
Puszka Red Bulla smaku, o jakimś zimowym smaku na każdy dzień. I po prostu jest wielką puszką Monstera Red Bulla.
O. Słuchajcie, jest wielka puszka Monstera i w środku jest 24 Red Bulle różnych smaków. Kolab tego roku. Pa, co robi? Przemienia się. A wampiry się nie bawiły, nie bały się światła? Ewolucja wampirów w czarnego wampira! Bo pigment w ich skórze chroni je przed światłem! Nie no, wampiry ewoluują. Mamy przepierdolone. Dobra, panowie. Trafiliście sobie kiedyś w oko?
Kolega sobie przypadkiem do buzi trafił po pijaku.
<laughs> Nie pierdol!
Tak, ale mówiąc najebany mam na myśli...
Napierdolony!
Ledwo co kontaktujesz.
To nadal, że dziwne, że w ogóle coś wyleciało. Wszystko wina Zuzi? Fakty. O Jezu. O Boże! O!
No dużo poszło jak coś.
Halo! Halo! Co się stało? Mamo! Cześć!
Czy ostatni jest czarny?
Tak.
Czy numer seryjny się kończy nieparzystą?
Tak.
Czwarty.
Literki, słówka, sześć słówek, sześć słówek, sześć słówek.
No.
Oj, coś kliknąłem. Hej. <laughs> Znaczy, hej. <laughs> Że tam, no DLC fabularne, ja takie... <laughs> Co to był za goofy ass rek? No i dobra, leci. Ja nie wiem. No nie... Coś odpaliłem. Czekajcie. Microsoft zaloguj. O nie, o nie, tej gry nie można chyba tabować. Chyba teraz wywali error, jak to kliknę. Git. I chyba gdzieś tutaj umarłem i zresetowała się. Lecimy.
Gość na pierwszej bazie to Niemiec, a Niemcy nie poprzestają na pierwszej bazie. Nie, oni nigdy. Więc ruszy pędem i zajmie Francję. Potem rzuci się na Polskę, potem na Norwegię. Będzie chciał zająć cały świat, a wy...
Polska górą!
Ocalcie Norwegów! To też są ludzie! To też są ludzie!
Stary Ludwiczka. Najlepsza postać w bajkach. To jest listwa.
Co zrzuciłeś?
W której godzinie następnego dnia miał mieć zajęcia w szkole gracz, którego usłyszeliśmy na nagraniu?
Dobra, nie ósma, ale z drugiej strony jakbym miał na jakąś 12, to by też mama miała wyjebane. Go dziewiąta. 9:10. I chuj.
Nie wiem, o 8:00?
O chujowej!
Pięć kabelków, pięć kabelków poziomych.
Czy ostatni jest czarny?
Nie. To twój kręgosłup czy krzesło? Krzesło, krzesło. Generalnie po prostu się nie mogę opierać o krzesło. W sensie mogę się opierać trochę, ale... O. Będzie chillerka. A czwóreczka! 7 godzin platformy. Nie no! Ja nie wiem, czy ja w ogóle idę. Czy są jakieś 13 Ja nie wiem, czy miałem iść dołem? Czy to jest opcjonalna Nieważne, wyrąbane mam. Byleby w prawo. Nie jestem Gdzie ja miałem iść? Przepraszam bardzo. Panowie! Nie zatrzymujcie muzyki! Napierdalamy! Chciałem jednego holsa z zamrażalnika wyciągnąć. Czajcie w ogóle? Nie wiem. Mam 12 kost... Nie. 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 Jeżeli ktoś uważa, że oszalałem, jakby... Może i tak, a masło, a nie ty! Rzadka sytuacja, pan w czarnym, dobre zachowanie. Chodziło mi o to, że najczęściej czarne BM, tak? A nie, że rasizm od razu, żeby ktoś sobie czegoś nie pomyślał. Dawaj, jazda! No tak.
Świat dzisiaj.
Jak to działa?
Daj mi tą paczkę. Nie jestem w stanie jej złapać, objąć całej.
Pokaż, jak nie możesz objąć. Nie no, łapiesz palcami.
No ale całą ręką nie jestem w stanie.
O. Nie no, łapiesz.
A spróbuj ty. O to mi chodzi.
Daj rączkę. A daj mi na ten. A teraz daj swoją. To dość problematyczny poziom? Nie. Przy takiej muzyce nic nie jest ciężkie. Robisz na oko i buer. Tak o. Nie wiem, w życiu to ja zaraz dostanę. O! <laughs>
Almost. Almost.
O Jezus! Jest! <laughs> Ja pierdolę, co godziny speedrunowania w kao 2 robią ze człowiekiem, nie? Co tam?
Czekasz się wyjebiesz.
A, czekasz, jak się wyjemy. No to sobie jeszcze postoisz trochę. A, to się nigdy nie...
No, co tam, kotek, co chciałaś? A, okej, rozumiem. To jest chyba sama końcówka. <laughs> Widziałaś to? Tutaj. O kurde! Co to za dźwięk? Co się dzieje? Ale się wiertarka włączyła! Tato! Wiem, że koronawirus jest, ale nie musisz robić remontu w domu. Kolejny błąd emu? Aha. Ja pierdolę. Ty. A ty wiesz, że dopiero teraz do mnie dotarło, dlaczego emu? Bo emulator? A ja kurwa myślałem o ptaku emu. I miałem takie, ale dlaczego to się tak nazywa? Dopiero teraz do mnie dotarło.